Szanowni Państwo, Agnieszka Piesto, kanał Państwo Piesto, kanał dla przedsiębiorców i inwestorów. I dzisiaj porozmawiamy sobie o zmianach w prawie, czyli co w prawie piszczy, zmiany istotne dla przedsiębiorców oraz inwestorów. 7 lutego bieżącego roku pojawiła się ustawa, a w zasadzie projekt ustawy, który został zamieszczony na stronach Rządowego Centrum Legislacji. Projekt ustawy o rozwiązaniach służących zwiększeniu dostępności gruntów pod budownictwo mieszkaniowe, zwany potocznie ustawą podażową. Założenia, jak zawsze, słuszne. Przejdźmy pokrótce, wypisałam dla Państwa trzy zmiany, które być może są istotne i chciałabym Państwa wciągnąć w dyskusję pod tym filmem, które z tych zmian uważacie za najbardziej istotne. Głównym celem rozwiązań przewidzianych w tej szanownej ustawie jest zlikwidowanie barier utrudniających realizację inwestycji mieszkaniowych, czyli idziemy w stronę ułatwień dla budownictwa mieszkaniowego, co za tym idzie oczywiście mamy nadzieję na większą dostępność mieszkań. Zmiany te głównie dotyczą poprzedniej ustawy zwanej ustawą Lex Developer, czyli projekt obecny zakłada zmiany w ustawie o ułatwieniach w przygotowaniu i realizacji inwestycji mieszkaniowych oraz inwestycji towarzyszących. Pod bieżącym filmem zamieszczę link do filmu, w którym omawiamy ustawę Lex Developer. I teraz tak, przejdźmy do tych trzech istotnych elementów, które mają być zmienione. Pierwszy z nich. Przede wszystkim planuje się zniesienie wskaźnika minimalnej liczby miejsc postojowych, który wynosi obecnie 1,5, czyli 1,5 miejsca postojowego na lokal mieszkalny. I zgodnie z projektem tej ustawy wskaźnik ten będzie mógł być ustalany lokalnie i tutaj Rada Gminy będzie miała decydujący głos w tym zakresie. Napiszcie koniecznie w komentarzach, czy jest to dla Was odpowiedni wskaźnik, czy na przykład jedno miejsce postojowe, które będzie przynależało do mieszkania, jest to Waszym zdaniem odpowiednia liczba. Patrząc tutaj po tej gęstej zabudowie mieszkaniowej warszawskiej, być może jedno mieszkanie i jedno miejsce postojowe jest to odpowiednia liczba, natomiast jeżeli jesteśmy osobą z zewnątrz i próbujemy się dostać na takie osiedle, zaparkować jako gość, najczęściej graniczy to z cudem, więc być może zapewnienie tej większej liczby miejsc postojowych nie jest takim złym pomysłem. Pamiętajcie, że coraz więcej osób, coraz więcej gospodarstw domowych posiada więcej niż jeden samochód. Kolejna zmiana w tej ustawie to zniesienie minimalnego wskaźnika powierzchni użytkowej przeznaczonej na działalność handlową lub usługową. I tutaj dotychczas posługiwano się takim standardem, takim wskaźnikiem, który zapewniał przynajmniej 5% do 20% powierzchni użytkowej versus powierzchnia mieszkalna, która była w danym budynku. Czyli w całym budynku przynajmniej 5% powinny być to powierzchnie użytkowe. W mojej skromnej opinii te lokale użytkowe, które są najczęściej lokalizowane na parterach czy w pewnego rodzaju przyziemiach budynków, są szalenie potrzebne, dlatego że jeżeli mamy 70, 100 czy x jednostek mieszkaniowych, choćby mały punkt przedszkolny, czy choćby jakiś malutki sklep spożywczy, czy piekarnia, który będzie funkcjonował na rzecz mieszkańców, są ciekawym rozwiązaniem. Trzecia zmiana. Projekt zakłada zniesienie ograniczeń w obrocie nieruchomościami rolnymi znajdującymi się w granicach administracyjnych miast oraz rezygnację z prawa odkupu przez Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa. I Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa na podstawie innych ustaw ma rzeczywiście możliwość realizacji prawa pierwokupu takich nieruchomości. To są trzy podstawowe zmiany, które są zakreślone w tej ustawie. Dajcie znać, czy waszym zdaniem słuszne, niesłuszne, czy ustawodawca idzie w dobrym kierunku i czy wpłynie to realnie na rynek nieruchomości. A ze swojej strony zapraszam Was oczywiście serdecznie na szkolenia, które są szkoleniami stacjonarnymi dostępnymi w sklepie Państwo Piesto lub szkoleniami online, które również możecie odsłuchać w każdej chwili, w każdym momencie. W razie pytań jestem do Waszej dyspozycji. Pozdrawiam serdecznie.